Cześć. Monia się rozgrzewa. Ja też zaraz chwilę będę. Witamy Was na tour dookoła Loch Lomond.
Loch Leven.
Loch Leven. <laughs> Jaka pomyłka.
Mała. Za miesiąc nasz półmaraton.
Dokładnie.
A my gdzieś od półtora miesiąca nie biegamy, no to znaczy ja gdzieś od półtora miesiąca nie biegałam, bo najpierw pokonała nas choroba, później byliśmy na urlopie w Polsce i dzisiaj idziemy sprawdzić, w jakiej jesteśmy kondycji.
Dokładnie. Dodatkowo testujemy nowy sprzęt. Pierwszy raz nagrywamy naszą nową kamerką Insta360 Ace Pro 2.
Tak, którą też kupiliśmy chyba, nie wiem, ze 2 miesiące temu.
I leżała w kartoniku do teraz.
I nadszedł ten czas.
Dokładnie. Co i jak. Więcej zobaczycie z trasy. Lecimy. Tak naprawdę to ja w ogóle muszę zobaczyć, jak się tą kamerką nagrywa, co i jak, bo jest to dla nas nowość, action camera. Wszystkie ustawienia i w ogóle. Zdecydowaliśmy się na ten model przede wszystkim, bo ona ma taką obudowę od razu na wiatr. Zobaczymy. Hej. Takie widoczki. Deszcz właśnie przestał padać. Ludzie na jeziorze. 14 czy 15 stopni. Rewelacja.
Niecałe 2 kilometry za nami. Jak na razie to biegnę ze zdrętwiałymi stopami, zdrętwiałymi dłońmi, które dochodzą do siebie. Nie wiem, czy będzie widać, ale no nie, po prostu krążenie.
Co, zimno? Krążenie. Haha, trzeba znowu zacząć pompować krew.
No, nie wiem, czy ja nadal żyję.
Koniec wakacji. Trzeba się brać do roboty.
Tak. Ale będzie dobrze, nie jest tak tragicznie, jak myślałam. Powolutku. Jakoś przebiegniemy to 20 kilometrów.
Jasne.
Nie no, trochę biegiem, trochę marszem. Będzie okej.
Mieliśmy iść w góry w ten weekend, no ale niestety pogoda nieobiecująca, więc odpuściliśmy po kolejny weekend, ale myślę, że dobrze zrobiliśmy.
Morning.
Jeszcze przyjdzie czas na górę.
Tak.
Ale tęsknimy już tak niesamowicie. No nic. Widoczki piękne. Pogoda się poprawia, niebieskie niebo przed nami. Lecimy. I zobaczcie, słoneczko wychodzi. Przy najbliższej okazji trzeba będzie się zacząć rozbierać chyba już. Wow, mega. Dobrze, że wziąłem tabletki na alergię, to ta trawa mi nie przeszkadza.
Bardzo dużo osób nas mija. Jeny, jak oni wszyscy szybko biegają. Normalnie szok.
To jest bardzo fajna traska, to jest mniej więcej 20 km ponad i jest płasko dookoła jeziora. Choć tego jeziora za dużo nie widać, jakby się chciało, ale
Tak, na ultramaratonie u nas w mieście będziemy mieć, no, na półmaratonie u nas w mieście będziemy mieć 10 razy ciężej, bo u nas takie górki, że szok.
na półmaratonie. Tak, No.
To, co najbardziej lubię, to mostki. Zobaczymy, czy są jakieś ryby.
No jasne. Ale nie widzę.
Nic nie widać.
Nie widzę.
Kiedyś widzieliśmy, ale dzisiaj ja tu ślepa, ale Wojtek to by dojrzał.
Tak. No nie, nic.
To leć dalej.
Mega. Mega. Monciak na razie to tak daje do przodu, że normalnie jestem w szoku. O, ale tak co kawałek, co kawałek. Pierwszy raz jej od długiego czasu. No w sumie ja chyba tylko raz czy dwa do tej pory, bo też po długiej przerwie się ruszyłem. Wiedziałem, że w Kinross jest pole lawendowe. Dużo zdjęć na internecie było można widzieć, ale powiem wam szczerze, że nie wiedziałem, że ono jest tak blisko tego jeziora tutaj. No nawet w sumie tak lekko miedzą przydzielone, że to na dwa.
Sesji fotograficznych to tam nie miara.
No Instagram by pękał na serwerach.
Idziemy? Idziemy, ty taki nieogolony, ja taka spocona.
No właśnie. Może nie dzisiaj.
Sama natura.
<laughs> Taka bestia się we mnie teraz rodzi. Nie wiem, jak to widać na tej kamerze, ale przed nami jest najwyższy szczyt w naszej jakby województwie. West Lomond mianowicie ma 522 metry i oferuje piękne widoki na całe Fife, w którym mieszkamy. No i tak to wygląda. Jesteśmy w okolicach tutaj może 10-15 metrów od wody, choć później z drugiej strony to trochę bardziej odchodzi jednak od wody i nie ma tego uroku. Pierwszy raz jak to robiliśmy tą traskę z Moncią kilka lat temu, to spodziewałem się, że będzie to bliżej. I chyba ścieżka nie jest też takiej super jakości jak tutaj po tej stronie. Klimatycznie, co? Teraz tylko jakiegoś potwora brakuje, co by wystawił łapę i wciągnął Monię w te trzciny.
Za tobą, Wojciech, sprawa.
Hej. Widzicie jaki ruch? Normalnie autostradę to trzeba wybudować.
Jeszcze 300 metrów i będzie 7 kilometrów. 59 minut można powiedzieć.
Czyli godzinka praktycznie niecała.
Tak, nadal żyję, więc jest dobrze.
Dalej się uśmiecha, więc jest znakomicie.
Tak. Do boju. <laughs> Dobra, już możemy iść. <laughs> Nie no.
Już powiedzieli, co trzeba.
Żarcik.
Nie, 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 bo szliśmy łącznie 40 metrów tylko. Ale to teraz takie wiesz.
Teraz. Ale tak to co chwilę idziemy. Przyznaj się. Dobra. 10 kilometrów za nami. Czas na przyjemności. Wojtek odmawia, ale ja nie.
Ja nie, ja muszę jeszcze ze 2-3 kilo ponegocjować i wtedy dopiero zobaczymy.
A tam ja się nie przejmuję. Ja tu się śmieję, że tak, po zimie miałam do zrzucenia 11 kilo, a teraz środek lata i mam 15 do zrzucenia.
A teraz jest 15.
Ale wierzcie mi, ja to jestem osobą, która często, znaczy nie, są sytuacje, gdzie trzeba wziąć życie na poważnie, ale tak jak dzisiaj, wiecie, czas wolny, który można robić co się chce. To wybraliśmy sobie bieganko dookoła jeziora i tam czy przebiegniemy, czy przejdziemy, to jest nieważne, ważne, żeby się poruszać. I czy wpadnie batonik, czy nie, to komu zaszkodzi?
No właśnie. A przemierzamy teraz kawałek fajnego lasu i zobaczcie.
Nie.
Jest tutaj...
O, to następne, ale co to?
No, jest tu jakaś grzybnia. No ale co, może, nie wiem, chyba nie dzisiaj jednak.
Nie, nie.
No nic, Monia
Pozwól mi zjeść tego batonika w spokoju.
konsumuje batonika i lecimy dalej. A tutaj początek ma swoja rzeka. Widzicie, spiętrzenie. Taka tama zrobiona. No i żuraw stoi przy samym wejściu. No jakieś tam rybki na pewno przechodzą, małe. Pięknie. Rewelacja. Dyszka za nami. Super idzie. Wspaniałe uczucie znowu się ruszyć. Naprawdę. Zejście na plażę. No. Mega, co? Jak tam, Monia?
Ale woda ciepła, normalnie jestem w szoku.
Ciepła woda?
To woda jest słona. Nie, to ja jestem słona.
Ty jesteś słona. <laughs> Ty jesteś słodko słona.
Nie, ja to kwaśna.
Taki mój krakersik. No to dawaj, skakuj. Pięknie.
W sumie z chęcią, bo nie, bo będzie się źle biegło, nie?
Nie no.
Ale zanurz sobie głowę, zobacz jak ciepło jest.
Nie, myślę, że aż tak to chyba nie.
Super.
Mały pit stop na jednym z punktów takich obserwacyjnych tutaj, widokowych.
Tu jest generalnie Loch Leven, to jest jako rezerwat natury tutaj, przyrody. <laughs> Jest bardzo dużo budek ornitologicznych i podobnych różnych spotów, żeby można sobie ptaszki pooglądać.
Tak. Mamy, o nie widzę, bo zatrzymałam, prawie 15 kilometrów. Już po prostu doskwiera mi wszystko, a najbardziej ból w lewym pośladku. Ale nie ma co się dziwić, no pierwsze takie wybieganie po tak długim czasie to i tak rewelacja.
No naprawdę idzie super.
Umiem siebie pochwalić, nie?
No, idzie super, Moncia.
<laughs> Dobra. Teraz dalej odpoczywamy. O.
<laughs> No i elegancko. No i lecimy. Jak Moncia wspominała, mamy już ponad 15 km za sobą. 15 360 nawet. Dokładnie. I jest pięknie. Chmury się poprzerywały. Co chwilę nam wychodzi fajne słoneczko. Ale taki wiaterek delikatnie nas studzi. Super. Super. Zobaczcie. Teraz będzie test dopiero tego na mikrofon tej osłony. Tutaj zawiało. Ale jaka rzeczka. Aż się cofnę, wam pokażę. Ryb nie widać. Nie wiem. Może gdzieś się pobunkrowały w chaszczach. Nic. Monia znowu leci. Gonię ją. Okej. Zrobiliśmy.
Jesteśmy na mecie.
Dokładnie. Jesteśmy tutaj, gdzie zaczynaliśmy. Wyszło praktycznie 20 km. No i ponad 3 godziny. 3 godziny 20 czy 15?
Tak, więc na półmaraton nie jestem gotowa.
I nikt dzisiaj na to nie liczył. Mamy jeszcze 5 tygodni, więc kupa czasu.
Uda się.
Dzięki, że byliście z nami.
No do następnego. Cześć!
Cześć!